Spójrzmy na zadanie kolejne. Tutaj mamy cztery identyczne, dokładnie takie same okręgi, które wiemy, że są styczne, czyli tutaj wszędzie mają punkty wspólne. I co wiemy? Oprócz tego, że leżą ich środki na jednej prostej, to jeszcze wiemy, że odległość od środka pierwszego okręgu do środka ostatniego okręgu, czyli tego okręgu czwartego, co możemy sobie zapisać, wynosi 48 cm, a my byśmy chcieli wiedzieć, ile wynosi średnica tych okręgów. No dobra, no to zauważcie, że może tutaj sobie zmienimy kolor, z czego tak naprawdę ta odległość będzie się składała. Ten odcinek, który zaznaczam Wam w tym momencie, to będzie nic innego jak długość promienia tego okręgu. No to skoro my wiemy, że te wszystkie okręgi są takie same, no to długość tego promienia musi być dokładnie taka sama. No i zauważcie, że tu też będzie promień, tu też mamy promień, tu również mamy promień i tu również pojawi się promień. Czyli tak naprawdę wiemy, że R plus R plus R, tu jeszcze mamy plus R plus R i plus R, czyli mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6 promieni, czyli długość tych 6 promieni da nam w efekcie tą odległość, czyli 48 cm, czyli 6R to będzie 48, obustronnie dzielimy przez 6, no i promień to będzie 8 cm. My byśmy chcieli wyznaczyć długość średnicy okręgu, no a średnica będzie równa dwóm długościom promienia, czyli na przykład średnicę możemy sobie zaznaczyć, że mamy tutaj, tak? To będzie nasza średnica, czyli skoro jeden promień to ma długość 8 cm, no to średnica to będzie 2 razy 8, czyli 16 cm.